Come on, baby, let's go! Let's go! You wanna, wanna take a ride on a rocket? So get ready, get set, let's go! I'm gonna, gonna take you out for a joyride. You wanna, wanna take a ride on a rocket? So get ready, get set, let's go! I'm gonna, gonna take you out for a joyride. Get ready, get set, let's go! I'm an animal, I'm a ricochet, I'm a fire burning out of control. You wanna smash it up, you wanna break the chain. Come on, baby, let's go! Let's go! Come on, baby, let's go! Let's go! You wanna, wanna take a ride on a rocket? So get ready, get set, let's go! I'm gonna, gonna take you out for a joyride. Get ready, get set, let's go! I'm an animal, I'm a ricochet, I'm a fire burning out of control. You wanna smash it up, you wanna break the chain. I'm an animal, I'm a ricochet, I'm a fire burning out of control. You wanna smash it up, you wanna break the chain. Come on, baby, let's go!
Jesteśmy na mecie, więc to już jest duży sukces. Nie było się bez problemów. Mieliśmy kłopot z mocą w samochodzie. Drobna usterka pozbawiła nas tak naprawdę na drugim i trzecim odcinka turbiny. E, sporo nauki, e, sporo też błędów, jest nad czym pracować. E, na pewno też pojawiły się choroby wieku dziecięcego, tak zwane, ale wszystko idzie w dobrym kierunku i myślę, że na następnych imprezach będzie jeszcze lepiej.